Witam Was w Underground Garage po dłuższej przerwie. Mały update na temat tego, co będzie się działo w najbliższym czasie w garażu. E, po pierwsze, projekt Fiat sto dwadzieścia pięć P z silnikiem B M W oficjalnie upadł. Fiat został sprzedany, większość jego części też. Zostawiłem sobie tylko silnik, który jest prawie skończony, a to ze względu na ten samochód. Jest to B M W E dwadzieścia jeden, e, też z silnikiem M dziesięć i ten trend będzie kontynuowany, będę się dalej zajmował tym silnikiem przy okazji tego samochodu. E, co innego, spróbuję jeszcze rozwinąć, e, filmiki z serii jak, czyli jak działa, jak naprawić. Miałem bardzo dobry odzew od Was, e, na temat tych filmików. Wielu ludzi pisało, że im pomogły, e, lub wytłumaczyły pewne rzeczy, więc postaram się wprowadzić na wyższy poziom i pokazywać rzeczy jeszcze dokładniej i jeszcze bardziej interesująco. Jeśli chodzi o inne projekty, które, e, w garażu zawitają, będzie to na pewno oprócz E dwadzieścia jeden, e, Scirocco, które, e, będzie trochę jeszcze bardziej rozwijane, e, sto dwadzieścia siedem zarówno M K jeden jak i M K dwa oraz Uno Turbo. No i może coś jeszcze wpadnie w międzyczasie, ale to tyle, co mam zaplanowane w najbliższym czasie. I jeśli macie jakieś pytania, zapraszam jak zwykle do kontaktu przez Facebooka. Tam też na bieżąco wrzucam zdjęcia i, e, częściej aktualizuję to, co się u mnie dzieje. Także pozdrawiam i do następnego, tym razem już konkretnego filmiku.